Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, rozpoczyna się Wielki Tydzień. Tydzień, kiedy będziemy świadkami podczas naszych nabożeństw, podczas Eucharystii, świadkami ostatnich chwil Pana Jezusa na ziemi i Jego zwycięstwa nad śmiercią, nad grzechem, nad szatanem. To wszystko rozpoczyna się dzisiaj, w Niedzielę Palmową. Ta niedziela nazywa się również Niedzielą Męki Pańskiej. Najpierw odczytujemy Ewangelię o uroczystym wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy, ale później podczas Eucharystii słyszymy wspaniały opis męki Pańskiej. Coś się nie zgadza w tym wszystkim, moglibyśmy pomyśleć i powiedzieć, bo najpierw słyszymy triumf ludzi, entuzjazm, którzy wprowadzają Pana Jezusa do Jerozolimy. Wjeżdża na osiołku, jest entuzjastycznie witany przez tłumy, ale za chwilę te tłumy będą krzyczeć ukrzyżuj. Teraz krzyczą Hosanna, Hosanna synowi Dawidowemu, Hosanna królowi żydowskiemu, a za chwilę będą krzyczeć ukrzyżuj, ukrzyżuj i ukrzyżuj. Bracia i siostry, jest to wezwanie do nas skierowane, że my często tak też w życiu się zachowujemy, przeżywamy entuzjastycznie chwilę wiary, wręcz entuzjazmu w stosunku do Pana Boga, kiedy jest dobrze w naszym życiu, kiedy nam wszystko wychodzi, jesteśmy zdolni do radości, do radosnego przeżywania świąt i tak dalej. Ale przychodzi czas, kiedy po prostu zgadzamy się na grzech, kiedy jest w nas ciemność, to wtedy właśnie krzyżujemy Pana Jezusa, to wtedy Go wysyłamy na krzyż, to wtedy Go wysyłamy na umęczenie. Dzisiejsza niedziela jest zaproszeniem do tego, żeby autentycznie się nawrócić, a żeby zobaczyć, co spowodowały nasze grzechy, jakie wielkie cierpienie, jakie wielkie opuszczenie Boga, który za nas umarł i zmartwychwstał. Ale musiał to cierpieć, żeby uwolnić nas od tego dualizmu, od tej nieszczerości, od tego, od wręcz schizofrenii wobec Pana Boga. On za nas umiera. On umiera za nasze grzechy. Wobec tego każdy z nas musi się zastanowić, co z tym można zrobić. Można z tym coś zrobić podczas tego Wielkiego Tygodnia. Po prostu słuchać Pana, po prostu iść za Nim, po prostu być z Nim i doświadczyć odpuszczenia grzechów, doświadczyć Jego mocy zwycięskiego krzyża. On zwycięża na krzyżu. Umiera, ale zmartwychwstaje. Amen.